Spójrzcie, czyje to są wodospady. Dzisiaj, widzowie, jak widzicie, mamy wodospady Wojanowic. Po kolei wodospad Noobka, Paliona, Hakera z Wojanowic, Wojana oraz oczywiście wodospad Kati. Widzowie, również możecie zobaczyć, że każdy z tych wodospadów ma bardzo, ale to bardzo różny kolor. No i to jest tak naprawdę kolor, który odpowiada członkowi z Wojanowic. Na przykład Noobek ma brązowy i taki, no nie wygląda to za dobrze. Palion ma taki zielony, natomiast tutaj, jak widzicie, Wojan ma niebieski. Super, nie mogę się doczekać, widzowie, jak tutaj wejdziemy do tych wodospadów i zobaczymy sobie, co jest takiego w środku. Najbardziej boję się wodospadu hakera, ale widzowie, z wami wszystko mi się uda zrobić, więc wejdziemy sobie do każdego z tych wodospadów. Jednak zanim to zrobimy, nie zapomnijcie o subskrypcji, tym czerwonym przycisku tam na dole, kliknijcie go oczywiście oraz łapeczkę do góry, jeżeli lubicie Wojanowice, tak samo jak ja, ponieważ odcinki o Wojanowicach są codziennie o 14:30. Niesamowita sprawa, prawda? Więc mam nadzieję, że zostawiliście subskrypcję i zaczynamy! I wchodzimy po kolei do każdego tutaj wodospadu. Ja cię kręcę, widzowie, nie wiem, co te wodospady tutaj robią. Serio, nie pytajcie mnie się, naprawdę, nie mam pojęcia. Ale widzowie, do którego wodospadu najpierw wchodzimy? Blablabla, nie wiem, myślę sobie, że może najpierw wejdziemy sobie do wodospadu może Niubka. Niubka, tylko o nie, ta woda jest taka niefajna, taka brązowa. No nie, nie fajniusia jest, dobra, wchodzimy do Niubka. Hyś! Do Niubka, o, dobra, wchodzimy, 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 dobra, co to jest za przejście? Halo, wodospad, wodospad, o ja nie mogę, ile tu jest wody, jakie to jest brązowe wszystko. Niubek, Niubuś, jesteś tutaj? Halo, halo, ej, jest tu gdzieś Niubek, tu jest jakaś woda, wydaje mi się skrzynka. Z dirtem, skrzynka z dirtem, ty. A tutaj też skrzynka z dirtem, co? Tu są jakieś skrzynki z dirtem, ty, ja nie rozumiem tego. Skrzynka z dirtem, bierzemy, a Niubuś? Niubuś, jesteś tutaj, ja widzę same skrzynki z dirtem. Halo, Niubuś, jesteś tutaj, ja nie mogę, ej, widzę kolejną skrzynkę, kolejną skrzynkę, kolejną skrzynkę. Ile jest tych skrzynek? Ej, ja nie mogę! Tych skrzynek jest tutaj tak dużo, tylko nie widzę Niubka. Niubuś, jesteś tutaj! Halo, tu, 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 tu. Nie wiem, nie widzę go. Może on faktycznie jest gdzieś ukryty w tych miejscach tutaj. Halo, halo, może tutaj będzie, albo gdzieś tu jest skrzynka, to nie. O, tu coś jest. Ty, tam jest coś brązowego. Halo? Niubek! Niubuś, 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 chodź tu. O, Niubuś, siemanko. Ej, ja cię kręcę, ale powiem ci szczerze, twój wodospad no jest taki mało, mało pachnący, powiedziałbym szczerze. Fajnie jakbyś, no nie wiem, brązowy, naprawdę każdy kolor mógłbyś wybrać, ale brązowy kolor wodospadu, no najgorszy na świecie, naprawdę. Nie wiem, gorszy to chyba jest tylko i wyłącznie hakera, ale proszę, daj mi 10 dilta! Dam ci wszystko za 10 dilta! No, zaraz, jak to 10 dilta? W sensie, widzę faktycznie, widzowie, nie ma tutaj ani kawałka dilta. Czekaj, wezmę 9, łap 9 dilta, a ja lecę po kolejnego. Widzowie, nie wiem, o co tutaj chodzi, ale zobaczcie, że w tym wodospadzie nie ma ani jednego dilta. I to nie są żarty. Naprawdę, musimy wziąć tutaj tego, tutaj te 10 dilta dać Nubkowi.
Ja nie wiem, gdzie może być jeszcze jakiś... Mam! A to też brałem, tutaj też. Nie, tu też jest, dobra, to dawajcie. Jest jeszcze jakiś jeden? Ja cię kręcę, ale Nubek będzie zadowolony, jak ja mu powiem, że 11 kawałków dilta dostanie. To jest niesamowite. Super, super, ale więcej chyba nie widzę. Tą już skrzynkę sprawdzałem. Zobaczmy jeszcze tak na F5 szybciutko, czy nie ma tutaj niczego. No nie ma, te skrzynki wszystkie były już sprawdzane. Dobra, w takim razie, widzowie, lecę do Nubka. Nubek, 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 Nubek. Weź tutaj wszystko, ałała. Gdzie jest to wejście? Chwila, gdzie jest wejście do Nubka? Nie widzę go, nie widzę. O, tutaj widzę, już widzę, już widzę, już widzę. Nubek, proszę cię bardzo. O, 9 dilta, teraz będziesz mieć, patrz, 10 dilta. To jest 10 dilta i uwaga, 11 dilta. Masz 11 dilta i weź, błagam cię, za tego dilta zatrudnij kogoś, jakąś sprzątaczkę czy coś i posprzątaj po prostu swój wodospad, żeby nie był taki brudny, brązowy, tylko wiesz, pięknego koloru, taki lśniący, generalnie po prostu niesamowity. No i w ogóle byś tutaj mógł umyć te krzesło, też jest jakieś takie brudne, widzowie, wszystko brązowe. No ja nie wiem, Nobek, rozumiem, że można lubić dilta, ale wydaje mi się, że odrobinkę z tym przesadzasz. No ale w każdym razie, Niubuś, ja będę leciał do kolejnego wodospadu, bo to nie koniec wodospadów. Ja muszę sprawdzić każdego wodospada członka Wojanowic. W tej chwili lecimy, lecimy, widzowie, idziemy tutaj, hop, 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 elegancko. Trzymaj się, Nubek, na razie, pa, pa, elo, elo, ju, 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 ju. Dobra, lecimy sobie, ból, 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 wypływamy. Czemu to się tak długo wypływa? Nieważne, trudno. Widzowie, uwaga, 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 pam, par, pam, par, pam. Wyszliśmy z tego brązowego, niubkowego wodospadu. Ale to nie koniec. Widzowie, zostały nam jeszcze 4 wodospady i szczerze, bardzo mnie ten kusi, ten wodospad hakera jest taki czarny, ale boję się, że mnie wciągnie ta woda, że ja nie będę mógł z niej wyjść, a ja nie mam żadnych przedmiotów. Muszę się przygotować jakoś lepiej. Nie wiem, wejdźmy teraz do wodospadu Paliona, a może po kolei pójdziemy? O, nigdy tak nie szliśmy, żadne wodospady, nic z tych rzeczy. Dobra, idziemy. Plusk, a może coś tutaj jest na górze? Nie, nie widzę. Skąd ta zielona woda powstała? Nie wiem, nie pytajcie się mnie, halo? I co to jest? Wow, wow, ej, ile to jest zielonej wody? Dzień dobry, Palion? Palion, jesteś tutaj? Halo, halo, Palion, jest tu! Jest tu Palion, ej, o matko, czemu to jest tyle tej wody zielonej? Dobra, Palion, Palion, halo, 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 Palion, siema, wszystko w porządku? No nie, widzisz to? Wszystko zalane przez jeden wodospad. Musisz mi pomóc i oczyścić to miejsce z wody. W skrzynce masz przedmioty do wyczyszczenia tego. Zaraz, że co, za dużo to jest wody i muszę to jakoś pokonać, widzowie, bo faktycznie strasznie dużo jest tej wody tutaj. Dobra, zobaczmy. Uuu, ej, ale potężne przedmioty, ty, ale to nie są chyba przedmioty potrzebne do zwalczania wody. Mi się wydaje, że gąbka wystarczy, ale dobra, wezmę wszystko inne. No nieważne, skoro Paweł mi tutaj powiedział, że o, masz, dobra. O, jak to wsiąka, widzowie, widzicie, jak ta gąbka wsiąka elegancko? Dobra, no to masz, macie koniec. Ty, wodo, chodź tu, wodo, chodź tu, wodo, chodź tu, chodź tu, dobra, musimy usunąć, widzowie, każdą wodę tutaj. Ty, ale czy mi się wydaje, halo? Ej, czemu to się nie usuwa? Nie usuwa mi się woda, ej, czemu to się nie usuwa? Okej, usunęło się, chwila, bo coś mi tutaj nie działa. A, bo to jest chyba wyżej. Tutaj te źródło wody muszę usunąć. Pyk, dobra, usuwam. Wow, dobra, usunąłem.
Już spokojnie, Palion, usuwamy po kolei wszystko. Pyk, pyk, niara, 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 niara. Ej, nie, to jest jeszcze... O nie, to źródło wody jest jeszcze wyżej. O ty, chodź tu, chodź tu, ty kurde, ty źródełko wody. Dobra, patrzcie, się podsadzamy, tak? Uwaga, myk! I po wodzie, o, pięknie, pyk, dobra, już jest koniec wody, świetnie. Tutaj też musimy to usunąć, tu też. Dobra, usuwamy, usuwamy, mamy bardzo dużo gąbek. Ja tak myślę, a może po prostu jak najwięcej gąbek, dawajcie zapełnimy to wszystko gąbkami, żeby nie było ani po prostu kawałka tej wody. Szybko, szybko, wow, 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 i tu w ogóle już wody nie ma, ja cię kręcę. Dobra, naprawdę super nam to wychodzi, ale to jest dalej za mało gąbek. Nie, widzowie, to tak nie działa, my musimy po prostu zaatakować tą wodę w jej tutaj celu, czyli tutaj, pyk, w tym miejscu, o, ślicznie. I tutaj, pyk, tutaj też, o, super, usunięte, ojojoj, tu jest za dużo wody, czekajcie, tu trzeba usunąć. <gasps> Usunąłem wodospad! Nie, nie usunąłem wodospadu, dobra, to zostawmy to tak, o, w tym miejscu, chwila, chwila, zróbmy to tak, o, żeby było, o, myk, zróbmy tak, myk i myk, okej, dobra, coś takiego, zobaczcie, wow, wodospad jest cały, chyba tak, dobra, nie wiem, usuńmy to, zróbmy tak, żeby tutaj żadna woda nie wpływała do środka i uwaga, o ty kurde, tu jest jeszcze woda, tu jest woda, chodź tu ty wodo, chodź tu, chodź tu, chodź tu, słyszysz to? Dobra, lecimy to, lecimy to, widzowie, szybko, myk, i uwaga, myk, dobra, tą wodę usuwamy i widzowie, ostatnia woda chyba, jest tu jeszcze jakaś woda, tu jest woda, o, nie. Nie, woda, woda, o, koniec, widzowie, dobra, wyczyściliśmy to. O, ja nie mogę, ile tu jest gąbek, ale dobra. Gąbki już nieważne, Palion, udało mi się to wyczyścić, ale ja cię kręcę, nie wiem, co ty masz za przedmioty, to są jakieś laserowe normalnie przedmioty, wow, ale to jest silne, ja cię kręcę, nie wiem, czy to ci jest potrzebne, ale wyczyściłem, jak widzisz, wszystko. Dzięki, od razu lepiej się czuję, jak nie ma tyle wody wokół mnie, a tak w ogóle, jak będziesz wchodzić do wodospadu hakera, to lepiej się przygotuj, jest tam bardzo dużo wody, uważaj na siebie. Jasne, Palion, czyli ty mówisz mi, że muszę być bardzo przygotowany, w takim razie, wiesz co, ja wezmę te przedmioty, oddam ci je, dobra? Oddam ci je, tylko najpierw muszę wejść do wodospadu hakera, no bo sorry, ale ten haker jest przerażający. Ja się go na przykład trochę boję, więc lepiej by było, jakbym właśnie wziął te superowe przedmioty. Dawajcie, widzowie, uciekam z tego wodospadu. Trzymaj się, Palion, fajny wodospad, naprawdę mi się podobał, był zdecydowanie lepszy niż Niubka, ale muszę lecieć dalej. Trzymaj się, na razie. Dobra, widzowie, oczyściliśmy pięknie ten wodospad. Jednak teraz, widzowie, musimy wejść do kolejnego wodospadu. No i obiecałem wam, widzowie, że po kolei pójdziemy do każdego wodospadu. Więc jaki wodospad nas teraz czeka, to jest chyba oczywiste. I sami zresztą to widzicie. Wodospad hakera. Tylko pytanie brzmi, jak ja nie chcę tam wchodzić, to wy nie macie pojęcia, bo nie chcę nic mówić, ale ten wodospad będzie przerażający. Zjem złote jabłko, na wszelki wypadek. Zobaczmy, nie wiem, wchodzimy tu. Może najpierw powinienem wejść do wodospadu Wojana albo Kati i się przygotować, ale nie, widzowie, po kolei idziemy z każdym wodospadem. Więc uwaga, plusk, dobra, idę tutaj, idę do hakera. Halo? Ej, co tu jest? Ty, ta woda, o nie, ja się duszę, ej, ale ja nie mogę oddychać, szybko! Czekajcie, czekajcie, tu nie ma wyjścia. O matko, o matko, to jest, co to jest za mikstura? Oddychanie pod wodą. Szybko, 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 wypijmy to. Wypijmy.
What? Ej, dobra, faktycznie działa to. Halo? Jest tu ktoś? Jest coś? Ej, dobra, widzicie? Widzowie, ten wodospad jest zalany. To wszystko zostało zalane, cały ten wodospad. Ej, o co tutaj chodzi? Dobra, gdzie jest ten haker? Haker, czy moja broń działa? Moja broń działa? Nie, nie działa pod wodą. Jakoś dziwnie działa. Działa nie tak jak chcę. Ej, dobra, nie podoba mi się to. Zjedzmy złote jabłko jeszcze jedno. Szybko. Halo? Jest tu ktoś? Haker? Haker, jesteś tutaj może? Dzień dobry. Jesteś? Tutaj są jakieś tabliczki. Dobra. Nie wiem, panie hakerze? Panie haker? Panie haker, halo? <gasps> Wow, wow, jak śmiesz wchodzić do mojego wodospadu? To twój koniec! Nie wyjdziesz z tego! Ja ci pokażę, że ja nie wyjdę. Słuchaj, haker, ty nie wiesz, jak ja jestem teraz silny. A masz, Palion mi dał super broń, żeby ciebie rozwalić. Słyszysz to? Żeby ciebie rozwalić. Dobrze, że dał mi też te mikstury wszystkie, bo to byłby koniec. Naprawdę byłoby niefajnie. A masz ty hakerze, szybko, muszę cię pokonać. Zostaw mnie. Czy on może w ogóle wchodzić tutaj? Ej, czy on może... A! On może pod wodą pływać! Ej, dobra, nie zostaw mnie, ty hakerze. O, ty chodź tu, chodź tu. Ej, on zaraz wyjdzie stąd. Ja cię kręcę, dobra, chodź tu, hakerze. Wow, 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 ej, zostaw mnie, ty hakerze. Słyszysz mnie? Dobra, przestań mnie atakować. Ej, on normalnie pływa pod wodą. Czy on będzie umierać pod tą wodą? Zostaw mnie, słyszysz mnie? Nie idź tędy, nie, nie idź, rozumiesz to? Przestań, wracaj do siebie, wracaj do siebie. Czy ty mnie nie słyszysz? Wracaj do siebie. Haker, wracaj do siebie. Już, on chyba, dobra, rozwalam go pod wodą, on jest chyba jakiś wolniejszy pod tą wodą. Szybko, szybko, szybko. Dawajcie, widzowie, pokonamy go. Czy może nie? Czy może on pod wodą jest jakiś silniejszy? Ja nie mam pojęcia, widzowie, ale na pewno jest szybszy. Szybszy jest na zewnątrz. Dobra, wychodź stąd. Dobra, wychodź stąd, hakerze, chodź. Porozmawiamy, powalczymy jak prawdziwy człowiek z człowiekiem. Czy człowiek z hakerem, czy jakoś tak. Dobra, chodź, nie, rozwalam go po prostu w tej wodzie. A masz. Dobra, trudno, on jest jakiś spowolniony, bo haker, widzowie, komputer... O, dobra, udało się. Komputer nie lubi wody, widzowie. Urządzenia elektryczne nie lubią wody, a haker, jak wiecie, bardzo dużo gra na komputerze i chyba go właśnie pokonaliśmy, bo on tej wody nie lubi. To skąd w takim razie on zabezpieczył się w ten sposób, że jak widzicie, to jest mnóstwo wody. Może dlatego, żeby nikt tutaj nie mógł przejść przez to. Wow, gdyby nie ta mikstura oddychania pod wodą, to naprawdę nie byłoby kolorowo, widzowie. Oj, nawet nie chciałbym wiedzieć, co by się mogło ze mną stać, ale udało się. Tam nie było żadnej skrzynki, nic, a ja się tutaj prawie utopię, naprawdę. Gdyby nie mikstura oddychania pod wodą, to to byłby koniec. Zresztą widzicie sami, że tego powietrza nie ma tutaj za dużo. Nie mogę nawet wypłynąć. A, tutaj nie ma powietrza. Muszę szybko lecieć na zewnątrz. Widzowie, ale to był chyba wodospad hakera. Ja cię kręcę, udało nam się. Lecimy po kolei, jak burza. Trzy wodospady już są za nami. Lecimy teraz do czwartego wodospadu Wojana. Lecimy, lecimy, uwaga, uwaga, uwaga. Plusk, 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 plusk. Dobra, dobra, co my tu mamy? Wojan. Wojan, halo? <gasps> Jest Wojan, cześć! Siemanko! Halo Wojan, hejka! Co tam u ciebie? Cześć! Słyszałem, że bardzo dobrze budujesz. W takim razie zrobiłbyś dla mnie najlepszy wodospad, jaki tylko możesz zbudować. Najlepiej, jakby był niebieski. No mogę się postarać, mam zbudować wodospad, ale nie, nietoperze. Przepraszam, no w nietoperze są niefajne.
Wow, ile tu jest... Yo, ja mam pomysł. Widzowie, widzicie to? Blok diamentu. I w ogóle mamy bardzo dużo niebieskich bloków. To dobrze. W takim razie, widzowie, robimy coś takiego. Musimy tutaj zbudować wodospad. Troszeczkę mnie denerwują te nietoperze, ale zostawmy je na razie. Więc tak, jak ma wyglądać najlepszy wodospad Wojana? Muszę się zastanowić, bo mamy tylko dwa wiaderka z wodą. Więc tak, ja bym ten basen rozdzielił na dwa. Zrobiłbym taki podwójny, że uwaga, robimy coś takiego. Tutaj robimy myk pierwszy basen z tego bloku, a drugi basen z tego, bo jak widzicie, mamy dwie wody różne. Więc tak, zacznijmy od tego bogatego, od bogatego basenu tutaj Wojana. Jak go zbudować? Jak zbudować przepiękny basen z takimi ograniczonymi środkami? Szczerze, nie jaki basen? Wodospad. Ja nie chcę basenu robić, tylko wodospad. Ale to nie będzie łatwe, widzowie. To bardzo, to nie będzie łatwe, to będzie, wydaje mi się, dosyć trudne. Ale dobra, robimy coś takiego, patrzcie. To będzie niby takie jeziorko, ale spokojnie. Przecież to miał być wodospad. Co ty robisz? Jakie ty jeziorko robisz? No kurde, no ogarnij się. Nie, widzowie, zaraz będzie tutaj piękny wodospad. Tylko ten wodospad musi być tutaj, w tym miejscu. On będzie tak mega podwiększony. To jest, że tak powiem, wodospad Wojana, więc to nie ma być byle co. Zobaczcie, już zużyliśmy 64 bloki diamentu. A wiecie, co to oznacza? Bloki diamentu to są, słuchajcie, razy 9, czyli wiecie, ile normalnie diamentów tutaj teraz zeszło, żeby zbudować ten cały wodospad, a to jeszcze nie jest koniec, widzowie. No nie chcecie wiedzieć, naprawdę nie chcecie wiedzieć. Uwaga, robimy coś takiego. O, dobra, i teraz uwaga, stąd będzie lecieć woda. Myślę, czy by jeszcze jakiś tutaj, o. Mamy bardzo dużo w sumie bloczków takich fajnych. Ja bym zrobił takie, o, coś typu, jakaś taka, nie wiem, jakaś taka sztuczna woda? Coś tego typu, albo jakieś takie po prostu, myk, takie szkło tutaj postawić i przy okazji, no najważniejsza rzecz, skoro wodospad, to trzeba wylać wodę, tylko oczywiście nie wejdę tutaj, więc wyleję tutaj w tym miejscu wodę, pyk, okej, ulala, wow. Dobra, jest taki wodospad i weźmy jeszcze, postawimy tutaj parę szkła, takie, żeby to tak fajnie wyglądało. Patrzcie, takie trochę 3D to zrobimy. Wiecie, że niby coś tutaj jest, patrzcie. Uwaga, niszczę to, niszczę to, niszczę to. Mi się podoba coś takiego, patrzcie, że tutaj niby takie szkło jako kropelki wody, powiedzmy. Załóżcie, że te szkło to są takie kropelki wody jakby, o, pyk, tutaj jakieś szkło. Dobra, coś takiego, jeszcze mamy jakiś taki bloczek, patrzcie. Wow, wow, ale on jest jasny. Dobra, on jest mega fajny, ja bym w sumie, nie wiem, może tutaj coś bym zrobił takiego, o, ale to przepięknie wygląda tutaj. Dobra, coś takiego, myk, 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 robimy tutaj wodospad jakiś taki, o, pyk, o, troszeczkę, żeby był większy. Wow, wow, dobra, widzowie, to jest pierwszy wodospad, ale to nie koniec, Wojan, słuchaj, zaraz ci zbuduję drugi wodospad. Ten wodospad, wydaje mi się, będzie troszeczkę lepszy, no nie wiem, czy będzie lepszy, w sumie zaraz zobaczymy. Uwaga, tutaj mam te bloki, te bloki i to. Więc dobra, ten wodospad musi się troszeczkę różnić. Nie, to będzie mały wodospad, to nie będzie duży wodospad, to będzie taki tyci tyci, to będzie akurat malutki, żeby ten diamentowy był taki potężny, a ten tutaj będzie taki niewielki. Tutaj robimy tak, tutaj robimy tak, tutaj robimy coś takiego, myk, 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 myk.
Uwaga, uwaga, uwaga i trzeba to zamknąć. Pięknie, hop, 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 hop. Dobra, ślicznie. Dobra, zamknęliśmy to, widzowie. Coś takiego, cyk. Tutaj mamy wodospad, uwaga, wylewamy tutaj, pyk, wodę. Nawet w tym miejscu wylewamy wodę. O, bardzo malutki wodospad. Ten jest potężny, a ten jest malutki, ale co z tego, że jest malutki, jak on będzie mieć różne tutaj takie bloki. Coś takiego będzie miał, uwaga, pyk, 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 pyk. I też bardzo mi się podoba te szkło. Te szkło jako takie kropelki wody, że niby tutaj wystają. To wydaje mi się bardzo, ale to bardzo fajnie wygląda. Przynajmniej mi się podoba, no. Wam, widzowie, może się to nie podobać, ale jak dla mnie superowa sprawa. Widzowie, to chyba są dwa wodospady, ale jeszcze to nie jest koniec, ponieważ trzeba tutaj kwiatuszki postawić. Kwiatuszki, hop, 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 hop. Tada! Widzowie, proszę bardzo! Oto są superowe dwa wodospady. Brakuje tutaj troszeczkę roślinności jeszcze, jak najbardziej. Trzeba tutaj coś postawić. Pyk. Teraz wydaje mi się, że jest idealnie. O tak. Zobaczcie, ten wodospadzik jest taki mały. Bardziej przypomina jeziorko, takie po prostu zejście. Plusk, taki wodospadzik. Ale ten wodospadzik jest wysoki, wielki i diamentowy. To jest najbogatszy wodospadzik, jaki widziałem w Minecrafcie. Zdecydowanie. Ale dobra, Wojan, udało mi się. Powiedz, czy ci się podobają te wodospady? Ja się starałem. No nie wiem, czy potrafię budować, ale serio robiłem wszystko, co w mojej mocy, żeby wyszło to fajnie. No, jest spoko. Mi się podoba. Dzięki wielki, mogę się pochwalić, że mam teraz najlepszy wodospad. Ho, ho, no oczywiście, Wojan, wydaje mi się, że nie ma lepszego wodospadu, przynajmniej z tymi materiałami, co ja miałem, no on jest na pewno najbogatszy. Nie wiem, widzowie, czy wy korzystaliście z diamentów, żeby budować wodospady, ale jak widzicie, no ten jest naprawdę bardzo, ale to bardzo bogato zbudowany. Wojan, ja będę leciał, bo został mi jeszcze jeden wodospad, który muszę sprawdzić i jest to oczywiście tutaj wodospad Kati. Trzymaj się, Wojan, na razie, o, szybko, widzowie, muszę tutaj przejść przez ten wodospad, ale prądy morskie, wszystko mnie tutaj ściąga, ale jest w porządku. Okej, widzowie, przeszliśmy każdy wodospad oprócz wodospadu Kati. Ja nie mogę, dobra, po kolei przeszliśmy. Jestem gotowy, widzowie, piękny wodospad, różowiutki, czyli po prostu fajnie pachnie, wszystko jest elegancko. O, tak, po prostu uwielbiam to. Dobra, widzowie, wchodzę tutaj, ból, ból, ból. Halo, jest tu ktoś? Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry. Nie widzę. Zaraz, tu jest Kati, tam jest Kati i co to jest za miejsce? Ty, to jest jakiś parkour? Czy co to jest? Nie mam pojęcia. Widzowie, lecimy. Dawajcie, co to jest? Ej, tu jest bardzo dużo różowego. Kati! Halo, idę po ciebie! Idę, o nie, no spadłem! Halo, czekajcie, jest tu jakieś zejście, jest tu wejście. A mogę, czekaj, mogę tak do Kati wejść? Czekaj, Kati, halo, halo, chwila, o, tak troszeczkę to oszukam, ale uda mi się. Kati! Kati, widzisz mnie? Ej, weź mnie, podsadź, podsadź mnie! A, nie mogę, nie mogę tutaj doskoczyć. Może ta woda mi pomoże? Chwila. Uwaga, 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 uwaga. Mogę, Kati, Kati. Nie, no to nie działa, to nie działa, widzowie, no nie jest dobrze. No nie, co to miało być? Dobra, szybko, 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 szybko. Pa, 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 pa. Dobra, lecimy tutaj. Musimy to przejść, to jest jakiś parkour, czy coś takiego? Nie mam pojęcia, widzowie. No nieważne, trudno, idziemy, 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 widzowie. Musimy tutaj szybko przejść, tutaj, hop.
Hop, skaczemy, skaczemy, skaczemy. Kati, lecę do ciebie! Już, szybko, 180, hop, 180, teraz tu, myk, myk, myk. O, nie no, dobra, widzowie, bo ja się śpieszę, nie, bo ja chcę jak najszybciej tutaj przyjść do Kati, bo nie wiem, co ona tutaj zrobiła. Czy to ona zrobiła, czy ktoś ją tutaj uwięził? No nie, na pewno jej nikt nie uwięził, bo gdyby ktoś miał ją uwięzić, to ona by mogła normalnie stąd skoczyć. Tylko Kati mi nie chce pomóc. To mi wygląda, widzowie, jakby Kati mi kazała to przejść. Dobra, widzowie, muszę się skupić. Teraz to przejdę, nie mogę być za szybko tego robić, bo przez to, że ja się tak śpieszę, no to właśnie takie rzeczy się teraz dzieją. Widzicie, hop, na spokojnie, hop, hop, po kolei, na spokojnie. Każdy skok elegancko tutaj wymierzony. O! O, super, mega, mega, podoba mi się to. Jest naprawdę kozacko. Szybko, tędy, tędy, uuu, uuu, o, uwaga, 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 uwaga i uwaga, Kati, Kati, jestem, o tak, Kati, o co tutaj chodzi? No jak ty to tak szybko przeszedłeś? Ja przechodziłam to o wiele dłużej. No nic, gratulacje, możesz sobie wziąć przedmioty z skrzynki. Nie no, Kati, tak naprawdę ja tego nie przechodziłem tak szybko, jak ci się wydaje, ja to powinienem przejść o wiele, wiele szybciej. Tylko po prostu, no... Właśnie to przez to, że tak szybko przechodziłem, to się potem łatwo spadałem na dół i nie było mi łatwo po prostu. Ale ten parkour, no powiem ci szczerze, nie jest to najtrudniejszy parkour, jaki widziałem, ale na pewno no jest on najbardziej różowy. A co jest w skrzynce? W skrzynce jest, ja nie mogę, ja wiem, co to jest. Widzowie, patrzcie, kaczuszka z basenem normalnie, w środku wodospadu Kati. Niesamowite, ja nie mogę. Dobra, widzowie, wracamy, ała, szybko, szybko wracamy, wracamy, wracamy. Myk, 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 myk. Musimy wrócić, bo ja nie mogę, ale ja fantę dostałem, nie no dobra. Ten, to oto piękny tutaj basenik jest naprawdę kozacki. Ale lecimy, widzowie, wracamy, wracamy pięknie, szybko, tu, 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 ból, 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 ból. Szybko, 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 idziemy, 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 uwaga i wychodzimy, widzowie, wyszliśmy. Czy to jest tyle? Nie wierzę w to. Przeszliśmy każdy wodospad członka z Wojanowic. Ja nie mogę. Napiszcie, widzowie, który z tych wodospadów podobał wam się najbardziej w komentarzu, a ja przypnę wam serduszko. Mi najbardziej się podobał oczywiście, że wodospad Wojana. Nie to, że jest niebieski, ale po prostu, no, bardzo mi się podobało i wydaje mi się, że w środku ten jego wodospad, który zbudowałem, jest naprawdę kozacki. No a wy, widzowie, napiszcie oczywiście, nie zapomnijcie o tym, nie zapomnijcie również o subskrypcji. Na dole strzelcie ten czerwony guziczek, jeżeli lubicie Wojanowice, no bo odcinki o Wojanowicach są codziennie, więc dlaczego byście nie kliknęli tego czerwonego przycisku? Również zostawcie łapeczkę. No i my widzimy się już jutro na kolejnym odcinku o Wojanowicach. Trzymajcie się, pa pa!